Na tym filmie omówię podstawy kinematyki, czyli definicję, ruch po prostej i rzuty. Tylko teoria z minimalną ilością tłumaczenia, bez ćwiczeń. Film nie obejmuje ruchu po okręgu ani ruchu drgającego. Jeżeli chcesz dobrze czuć się w kinematyce, musisz mieć pewne umiejętności. Są wymienione na slajdzie. Podstawowym pojęciem w kinematyce jest położenie. Próbujemy powiedzieć, gdzie ciało jest, gdzie jakiś obiekt się znajduje. I ważna rzecz. Położenie jest zawsze względne, jest zawsze względem czegoś. W jakimś układzie odniesienia, w jakimś układzie współrzędnych, czyli inaczej dla jakiegoś obserwatora. Położenie formalnie jest wektorem. Początek tego wektora znajduje się w środku układu odniesienia, koniec w punkcie, gdzie jest ciało. Możemy ten wektor, tak jak każdy wektor, opisywać za pomocą liczb współrzędnych. Możemy też podać wartość, kierunek, zwrot. Ruch to zmiana położenia w czasie. Ponieważ położenie jest względne, ruch jest względny. To znaczy opis ruchu zależy od obserwatora. Tu mamy prosty przykład względności ruchu. Opis tego, co się dzieje z człowiekiem. Zależy, do jakiego ciała przymocujemy układ odniesienia. Jeżeli przymocujemy układ odniesienia do drzewa, to człowiek może okazać się nieruchomy. Jeżeli przymocujemy układ odniesienia do ptaka, to w tym układzie odniesienia człowiek będzie się poruszał, być może ruchem jednostajnym. Jeżeli przymocujemy układ odniesienia do szyszki, która oderwała się od drzewa, no to w układzie odniesienia związanym z szyszką człowiek będzie poruszał się ruchem przyspieszonym. Równanie ruchu to równanie, które opisuje, jak zmienia się położenie w czasie. Tu mamy kilka przykładów. Jeżeli w zadaniu pojawia się polecenie napisz równanie ruchu, to napisz równanie ruchu z jednostkami. Natomiast w zadaniach nieraz są podane równania ruchu, których należy użyć, i one mogą być bez jednostek. Wtedy przyjmuje się jednostki układu S I. Na tym slajdzie mamy przykład ruchu ciała. Od punktu A poprzez B, C do D. Krzywa, po której porusza się ciało, to tor, tor ruchu. Natomiast długość tej krzywej to droga. W tym przypadku droga wynosi sześć metrów. Droga nigdy nie jest ujemna.
Przemieszczenie to inaczej zmiana położenia. Przemieszczenie jest wektorem i może być opisane, zdefiniowane wzorem podanym na slajdzie. Przemieszczenie możemy również określić jako wektor, którego początek jest w punkcie, gdzie zaczyna się ruch, a koniec w punkcie, gdzie kończy się ruch. No i mamy przykład. Ruch, który już wcześniej został przedstawiony, od punktu A przez B i C do punktu D. Przemieszczenie to wektor od punktu A do D. Przemieszczenie zatem, można powiedzieć, nie widzi tego, co się działo w trakcie ruchu. Interesujący jest tylko początek i koniec. Chcemy powiedzieć, jak szybko zmienia się położenie ciała. Służy do tego prędkość. Prędkość jest wektorem, czyli ma swoją wartość, ma swój kierunek i zwrot. Jeżeli mówimy, że prędkość to dwa metry na sekundę, przykładowo, no to znaczy, że gdyby była utrzymywana ta prędkość przez sekundę, przebyte zostałyby dwa metry. Taki jest sens jednostki prędkości. Wartość prędkości to inaczej szybkość. Prędkość jest zawsze styczna do toru, to znaczy, że jeżeli chcemy dla jakiegoś ruchu, tu narysowałem tor, określić w jakimś punkcie prędkość, to należy najpierw określić styczną do toru w tym punkcie i zgodnie z tą styczną narysować prędkość. Ruch jednostajny to ruch, w którym wartość prędkości jest stała. Nie musi być po prostej. Może być ruch jednostajny po prostej, może być ruch jednostajny po okręgu lub innej krzywej. W ruchu jednostajnym co taki sam przedział czasu jest przebywana taka sama droga. Prędkość może zmieniać się w trakcie ruchu, zarówno co do wartości, jak i kierunku. Często w zadaniu należy obliczyć prędkość średnią. Definiujemy ją podanym wzorem. Przemieszczenie przez czas. Iloraz przemieszczenia i czasu, w którym to przemieszczenie nastąpiło. Prędkość średnia jest wektorem. Możemy mówić zatem o kierunku oraz o wartości prędkości średniej. Prędkości chwilowe mogą być zupełnie inne niż prędkość średnia. I z prędkości średniej nie odczytamy, jakie były prędkości w danej chwili. Poprzez wzór na prędkość średnią, czyli wzór podany wcześniej, V równa się delta R przez delta T, możemy spróbować jak najbardziej zbliżyć się do prędkości w danej chwili.
Wówczas, aby to zrobić, podajemy jak najmniejsze delta t. Im mniejsze delta t, tym bliższa będzie się okazywać prędkość średnia prędkości chwilowej. Natomiast ogólnie ten wzór jest wzorem na prędkość średnią, a nie prędkość w danej chwili. Z jedną różnicą. Jeżeli ruch jest jednostajny po prostej w jedną stronę, czyli mamy ruch po prostej, cały czas w jedną stronę i prędkość jest stała co do wektora, wówczas ten wzór umożliwia obliczenie prędkości w każdej chwili, ponieważ prędkość się nie zmienia, więc średnia wychodzi taka sama jak w każdej chwili. Ścisła definicja prędkości, jak nie mówimy jakiej, to znaczy, że chwilowej, nie jest wymagana w szkole średniej. Ale jeżeli ktoś zna pochodne, to warto wiedzieć, że prędkość jest pochodną położenia po czasie. Niekiedy należy obliczyć średnią wartość prędkości. Uwaga, jest to co innego niż wartość prędkości średniej lub wartość średniej prędkości. Tutaj możemy sobie zamiennie te słowa dać, to oznacza to samo. Ale średnia wartość prędkości jest czymś innym zazwyczaj niż wartość średniej prędkości. Prosty przykład. Możemy poruszać się po jakiejś krzywej i wówczas różne możemy mieć wartości prędkości. dwa metry na sekundę, a później na przykład cztery metry na sekundę. Po jakimś czasie być może trzy metry na sekundę. I to są liczby. Z nich możemy liczyć średnią. Jaka to średnia liczba była? No to to jest właśnie średnia wartość prędkości. Liczymy ją zawsze dla dowolnego ruchu. Cała droga przebyta przez czas, w którym ta droga została przebyta. Natomiast jeżeli chcemy obliczyć wartość średniej prędkości, no to trzeba by było wziąć początek, koniec tego ruchu, wyznaczyć przemieszczenie jako wektor i wówczas mamy prędkość średnia, to jest przemieszczenie przez czas i wartość średniej prędkości to wartość przemieszczenia przez czas. Możemy inaczej zapisać, bez wektorów, delta r przez delta t. I to jest inna liczba niż średnia wartość prędkości.
One są sobie równe tylko w ruchu po prostej w jedną stronę. Dlatego, że w takim ruchu po prostej w jedną stronę, jeżeli mamy ruch od punktu A do punktu B cały czas w jedną stronę, wówczas przebyta droga jest równa wartości przemieszczenia. I te dwa wzory dają ten sam rezultat. Tu mamy przykład, w którym średnia wartość prędkości jest inna niż wartość prędkości średniej. Ruch od punktu A poprzez B, C do D. Przebywamy sześć metrów w sześć sekund, no i stąd, stąd średnia wartość prędkości to jeden metr na sekundę. Natomiast jeśli chcemy liczyć wartość średniej prędkości, wówczas musimy policzyć przemieszczenie, czyli tu jest dwa metry przez sześć sekund, no i wynik jest zupełnie inny. Pamiętamy zatem, średnia wartość prędkości, czyli inaczej średnia szybkość, to coś innego niż wartość średniej prędkości. Prędkość może zmieniać się podczas ruchu i chcemy opisywać, jak się zmienia. Wielkością fizyczną, która opisuje to, jest przyspieszenie. Ruch może odbywać się ze stałym przyspieszeniem. Jeżeli taki ruch odbywa się po prostej, ze stałym przyspieszeniem po prostej, wówczas jest to ruch jednostajnie zmienny. I teraz, jeżeli mamy sytuację taką, że przyspieszenie działające na jakieś ciało jest zwrócone zgodnie z prędkością, przyspieszenie zgodnie z prędkością, wówczas mamy ruch jednostajnie przyspieszony. Jeżeli natomiast przyspieszenie jest zwrócone przeciwnie do prędkości, jest to ruch jednostajnie opóźniony. Przykładem ruchu jednostajnie przyspieszonego jest spadek swobodny na krótkiej drodze przy powierzchni Ziemi. Spadek swobodny to ruch, w którym na ciało działa wyłącznie siła ciężkości, nie ma oporów i prędkość początkowa jest zero. Taki ruch da się uzyskać przy powierzchni Ziemi w rurze próżniowej. Możemy obliczać przyspieszenie średnie, korzystając ze wzoru podanego na slajdzie. Z definicji przyspieszenie średnie to iloraz zmiany prędkości, przyrostu prędkości do czasu, w którym ten przyrost prędkości nastąpił.
Przyspieszenie średnie nie mówi nam, co działo się z przyspieszeniem w poszczególnych chwilach czasu. Często różni się od przyspieszenia w poszczególnych chwilach czasu. Zazwyczaj w zadaniach ze szkoły średniej przyspieszenie jest stałe i nie ma tego problemu, ale w ogólności przyspieszenie średnie nie odzwierciedla tego, co działo się z przyspieszeniem w różnych chwilach. Przyspieszenie w poszczególnych chwilach mogło być zupełnie inne niż średnie. Ścisła definicja przyspieszenia jest nieobowiązkowa, ale warto wiedzieć, że przyspieszenie jest pochodną prędkości. Jeżeli chcemy opisywać ruch, to robimy to za pomocą równań. I na slajdzie przedstawiono równanie ruchu i równanie na prędkość. Równanie ruchu to równanie, które opisuje zależność położenia od czasu. Jeśli chodzi o podane równanie ruchu, umożliwia ono opisanie ruchu jednostajnie zmiennego lub jednostajnego. Równanie na prędkość również umożliwia opisanie ruchu jednostajnie zmiennego lub ruchu jednostajnego. W tych wzorach występują współrzędne położenia prędkości przyspieszenia. Oznacza to, że mogą być dodatnie, zerowe lub ujemne. Podane wzory są wystarczające, żeby rozwiązać praktycznie każde zadanie szkolne związane z ruchem po prostej oraz z rzutami. Możemy również używać wzoru na drogę. Podany wzór jest wystarczający, żeby obliczyć drogę w ruchu jednostajnie zmiennym, czyli przyspieszonym lub opóźnionym, oraz jednostajnym. I wzór ten zawiera w sobie wartości prędkości i przyspieszenia. Nie współrzędne, lecz wartości. To znaczy tu muszą być wstawione dodatnie liczby. Używamy znaku plus przy ruchu przyspieszonym i minus przy ruchu opóźnionym. Ten wzór może być stosowany również podczas liczenia drogi dla ruchu po dowolnej krzywej, ale wówczas musimy do wzoru podstawić tak zwane przyspieszenie styczne. Nie całe przyspieszenie, bo ono może być ukośne, ale przyspieszenie styczne, część przyspieszenia y, związanego z ruchem. Prędkość zawsze jest styczna do toru, natomiast przyspieszenie może być ukośne w stosunku do toru i żeby drogę poprawnie obliczyć, trzeba wstawić przyspieszenie styczne.
Należy umieć sporządzać i interpretować wykresy parametrów ruchu, wymienione na slajdzie, i z tych wykresów umieć odczytywać pewne wartości. Na kolejnych slajdach podamy kilka przykładów. Przykład dla ruchu jednostajnego. Charakterystyczne jest to, że w ruchu jednostajnym położenie i droga są liniowo zależne od czasu, to znaczy wykresem jest linia prosta. Kolejny przykład dla ruchu jednostajnego. Znów widzimy, że położenie i droga liniowo zależą od czasu. W tym przypadku położenie początkowe wynosi dwadzieścia metrów. Ciało porusza się w stronę ujemną osi x, dlatego zmniejsza się współrzędna położenia. Droga natomiast musi rosnąć. Droga nigdy nie zmniejsza swojej wartości. Na wykresie widzimy również współrzędną prędkości. Ona może być ujemna, natomiast wartość prędkości ujemna być nie może. Kolejny przykład odzwierciedla ruch jednostajnie zmienny. I widzimy, że zaczynając od położenia początkowego równego zero, współrzędna położenia zwiększa się. To znaczy, że mamy ruch w stronę dodatnią osi x. Tak dzieje się aż do drugiej sekundy. Zresztą widać to na wykresie prędkości od czasu, gdzie do drugiej sekundy mamy wartości dodatnie, czyli prędkość jest na plus jako współrzędna, to znaczy, że poruszamy się w stronę dodatnią, zgodnie z osią x. No ale później współrzędna położenia zmniejsza się. To jest ruch przeciwnie do zwrotu osi x. Widać to również na wykresie prędkości od czasu. Współrzędna prędkości jest ujemna, to znaczy, że prędkość jest zwrócona przeciwnie do osi x. Droga nie może się zmniejszać. Sporządzenie wykresu drogi i położenia wymaga pewnego doświadczenia. To już nie jest linia prosta i nie wystarczą dwa punkty, ale pozostałe wykresy sporządza się stosunkowo prosto, bo są to wykresy związane z odcinkami, czyli dla każdego odcinka wystarczą dwa punkty. Jeżeli jest potrzeba obliczenia drogi przebytej w dowolnym ruchu, to można zastosować wykres zależności prędkości od czasu i droga wówczas jest polem pod wykresem, co oznacza pole pomiędzy wykresem a osią czasu. W tym przykładzie mamy na początku ruch ze zmniejszającą się wartością prędkości, to jest ruch opóźniony, później mamy ruch przyspieszony, bo zwiększa się wartość prędkości.
I możemy obliczyć drogę sumując pola pomiędzy wykresem a osią. Przebyta droga, w tym przypadku to sto trzydzieści sześć metrów. Możemy również obliczyć w ten sposób przemieszczenie, tylko że drogi przebywane w stronę dodatnią osi x traktujemy z plusem, a drogi przebywane w stronę ujemną osi x minusem. No i mamy wynik. Przemieszczenie wynosi minus sześćdziesiąt cztery metry. To jest oczywiście współrzędna przemieszczenia. Nie wartość przemieszczenia, lecz współrzędna, może być ujemna. W szkole średniej pojawiają się również zadania związane z rzutami, czyli ruchem przy powierzchni Ziemi z jakąś prędkością początkową. Rzut pionowy nie wnosi niczego nowego, ponieważ jest to ruch po prostej. Może być w jedną stronę lub w dwie strony, ale jest to, to ruch po prostej. Możemy rzucić ciało pionowo w dół lub pionowo w górę. Natomiast rzuty poziomy i ukośny są przykładami ruchów dwuwymiarowych i następują po fragmencie paraboli. W przypadku rzutów poziomych i ukośnych możemy opisać je za pomocą poznanych już wcześniej zależności, ale stosujemy je osobno dla kierunku poziomego i pionowego. Przykład rzutu poziomego. Załóżmy, że ciało jest rzucone poziomo z prędkością o wartości dwa metry na sekundę, a przyspieszenie ziemskie ma wartość dla uproszczenia dziesięć metrów na sekundę kwadrat. No i wymieniono tutaj równania ruchu dla kierunku poziomego x i pionowego y oraz równania dla prędkości. Zwróćmy uwagę też na sformułowanie. Jest dosyć potoczne, bo powiedziałem, że wartość prędkości wynosi dwa metry na sekundę, a napisane jest prędkość. To potoczne określenie wartości. Na przykład oblicz prędkość może oznaczać oblicz wartość prędkości. Oblicz przyspieszenie może oznaczać oblicz przy, wartość przyspieszenia. I należy to w ten sposób nieraz kontekstowo rozumieć. Natomiast polecenie narysuj wykres prędkości od czasu oznacza narysuj wykres współrzędnej prędkości od czasu. Tam mogą być dodatnie i ujemne liczby.